Otylka dojechała jedna.
O, super, wszyscy są.
Dobra.
Czekaj, niech jeszcze Kasia siądzie. Czekaj.
Już. Dzień dobry Państwu, otwieram dwunastą sesję Rady Gminy Dobromierz. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum niezbędne do podejmowania prawomocnych uchwał. Chciałbym bardzo przywitać pana wójta Jerzego Ulbina, pana wicewójta Edwarda Krumplewskiego, panią sekretarz, Wysoką Radę, wszystkich pań i panów sołtysów oraz kierowników jednostek administracyjnych gminy. W biurze Rady był wyłożony protokół z jedenastej sesji Rady Gminy. Czy państw nie było żadnych uwag pisemnych? Czy Państwo w chwili obecnej posiadają, mają jakieś uwagi co do protokołu z jedenastej sesji? Nie widzę. Otrzymali Państwo również proto, porządek proponowany obrad sesji dzisiejszej. Czy są jakieś uwagi co do porządku dzisiejszej sesji? Również nie widzę. Zatem przystępujemy do kolejnego punktu, w którym mamy sprawozdanie z działalności wójta w okresie międzysesyjnym. Czy mają Państwo jakieś pytania co do tego porządku? Przepraszam, protokół z działalności pana wójta. Nie widzę. Czy pan wójt chciałby coś dodać, uzupełnić?
Nie, dziękuję.
Dziękuję. W takim razie przechodzimy do podjęcia uchwały w sprawie zaliczenia drogi do kategorii dróg gminnych. I tutaj o zreferowanie poproszę pana zastępcę wójta Edwarda Krumplewskiego.
Szanowni Państwo, na podstawie ustawy o samorządzie gminnym i ustawy o drogach publicznych po zasięgnięciu opinii Zarządu Powiatu Świdnickiego uchwala się co następuje. Zalicza się do kategorii dróg gminnych drogę zlokalizowaną w granicach działki ewidencyjnej numer trzysta osiem obręb Dobromierz zgodnie z załącznikiem do uchwały. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Dobromierz. Uchwała wchodzi w życie po upływie, po upływie czternastu dni od daty ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Dolnośląskiego. Projekt uchwały został pozytywnie zaopiniowany uchwałą numer sto pięćdziesiąt cztery przez dwa dziewiętnaście z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku przez Zarząd Powiatu Świdnickiego. Droga to jest to ulica Cmentarna od drogi krajowej trzydzieści cztery do przejścia na rzece Strzegomce w rejonie naszej sceny.
Zmiana statusu, nadanie jej statusu drogi gminnej umożliwi między innymi ubieganie się o dotację na remont tej drogi. Jest ona jest ważna, przy niej są dwa przedsiębiorstwa, jak również nasza baza komunalna, a także yy, dojazd do stacji utleniania wody yy, naszej i Świebodzic.
Dziękuję. W takim razie otwieram dyskusję w tym punkcie. Czy Państwo radni mają jakieś pytania? Nie widzę. Zatem poproszę o opinię Komisji Budżetową imienia Gminy.
Komisja Budżetowa i Mienia Gminy na posiedzeniu w dniu dwudziestego czwartego września dwa tysiące dziewiętnastego roku pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie zaliczenia drogi do kategorii dróg gminnych. W głosowaniu pięciu radnych.
Dziękuję. Poproszę o opinię Komisji Rolnictwa, Leśnictwa i Ochrony Środowiska.
Komisja Rolnictwa, Leśnictwa i Ochrony Środowiska na posiedzeniu w dniu dwudziestego czwartego września dwa tysiące dziewiętnastego roku pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie zaliczenia drogi do kategorii dróg gminnych. W głosowaniu czterech radnych za, jeden nieobecny.
Dziękuję. Zatem Wysoka Rado, przystępujemy do głosowania uchwały w sprawie zaliczenia drogi do kategorii dróg gminnych. Kto z Państwa radnych jest za, proszę zagłosować i podnieść dodatkowo rękę. Kto z Państwa radnych jest przeciw, również proszę o zagłosowanie. Kto z Państwa radnych się wstrzymał, proszę oddać głos. Dziękuję. Oczekujemy na wynik głosowania. Oddano czternaście głosów za. Dobrze.
Mhm.
czternaście głosów za, przeciw zero, wstrzymał się zero. Czy wszyscy z Państwa głosowali?
Tak,
O, dziękuję.
Marka Piłata nie ma.
Dobrze, dziękuję, dziękuję. W takim razie uchwała zostaje podjęta. Przechodzimy zatem do podjęcia o zreferowanie. Proszę Panią skarbnik Barbarę Zapałę.
Szanowni Państwo, w projekcie uchwały w sprawie zmiany w budżecie gminy Dobromierz na rok dwa tysiące dziewiętnasty dokonano zwiększenia zarówno planu dochodów, jak i wydatków budżetowych o kwotę siedemset czterdzieści siedem tysięcy osiemdziesiąt jeden złotych i sześćdziesiąt jeden groszy.
Na podstawie umowy w sprawie realizacji wspólnego przedsięwzięcia przebudowa zjazdu z drogi krajowej numer trzydzieści cztery na działkę numer sto trzydzieści sześć obręb Jaskulin, zawartej pomiędzy gminą Dobromierz a Nadleśnictwem Jawor, wprowadza się w formie dotacji, w formie dofinansowania pięćdziesiąt tysięcy złotych z nadleśnictwa do tej inwestycji. Łączna wartość zadania to kwota pięćdziesiąt trzy tysiące złotych, z czego trzy tysiące stanowią środki własne gminy. Na podstawie decyzji wojewody dolnośląskiego dokonano korekty zwrotu części wydatków wykonanych w ramach Funduszu Sołeckiego w roku dwa tysiące osiemnastym. Środki te są zaplanowane w tegorocznym budżecie. Również na podstawie umowy o dofinansowanie projektu Rozwój edukacji na terenie gminy Dobromierz współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego wprowadza się do budżetu kwotę sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy dwieście dwadzieścia sześć złotych dwadzieścia dwa grosze, która wynika z harmonogramu płatności przypadającego na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Wprowadzono również do budżetu kwotę dwadzieścia cztery tysiące sześćset złotych, a kwota ta wynika z rozstrzygnięcia konkursu dobrosąsiedzkiego Wzmocnij swoje otoczenie, który organizowanego przez Polskie Sieci Elektroenergetyczne S A. W ramach przyznanego grantu zostanie zakupiony i zamontowany zestaw linowy na placu zabaw w miejscowości Kłaczynek. Dokonano również przesunięć w planie wydatków budżetowych i tak w dziale osiemset pięćdziesiąt dwa Pomoc społeczna na podstawie umowy w ramach programu kompleksowego wsparcia dla rodzin Za życiem przenosi się z planu wydatków majątkowych do planu wydatków bieżących kwotę dwadzieścia tysięcy złotych jako udział środków własnych w realizacji tego zadania. Z działu siedemset pięćdziesiąt Administracja publiczna przenosi się kwotę tysiąc sto pięćdziesiąt złotych do działu dziewięćset dwadzieścia sześć Kultura fizyczna z przeznaczeniem na zwiększenie planu dotacji dla Klubu Sportowego Nysa Kłaczynek. Poza tym dokonano zmiany w dziale dziewięćset dwadzieścia jeden Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego. Tutaj zaplanowano kwotę dwanaście tysięcy złotych na wykonanie gminnej ewidencji zabytków oraz wykaz stanowisk archeologicznych dla gminy Dobromierz, z czego siedem tysięcy przeniesiono z działu osiemset jeden. Zmieniona również została w tym dziale klasyfikacja budżetowa przedsięwzięcia sołectwa Gniewków. Nastąpiło tutaj przesunięcie kwoty siedmiu tysięcy złotych z planu wydatków majątkowych do planu wydatków bieżących. Dziękuję.
Dziękuję. Otwieram zatem dyskusję w tym punkcie. Czy Państwo radni mają jakieś pytania?
Nie widzę, czy pan wójt chciałby coś dodać?
Znaczy cieszę się, że ten duży projekt rozwój edukacji na terenie gminy Dobromierz wchodzi do realizacji. Tak jak Państwo macie w uzasadnieniu, jest to milion trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące złotych łącznie do wydania przez dwa lata szkolne, ale bardzo duża kwota jest teraz w tym roku, ponieważ ponad sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy i tutaj akurat przed sesją rozmawialiśmy z dyrektorami, że już trzeba się zastanowić, jak tak dużą kwotę wydatkować w krótkim czasie, ponieważ tu są również zakupy sprzętu, wyposażenia i żeby po prostu kupić to, co jest nam niezbędne, dobre i potrzebne, a nie na siłę, powiedzmy, pod koniec roku realizować wydatki, bo tego byśmy nie chcieli. Projekt jest realizowany w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych aglomeracji wałbrzyskiej i to po raz kolejny potwierdza słuszność decyzji sprzed kilku lat, że do tej aglomeracji wałbrzyskiej wstąpiliśmy. Później będzie jeszcze mowa o przy uchwale wieloletnia prognoza finansowa, jeszcze będzie mowa o projekcie kanalizacji w aglomeracji Gniewków dla miejscowości Roztoka, Borów Jugowa, to tam też, też omówię zasady dotacji i jeszcze możliwość, jaka istnieje w sensie dodatkowych środków. Tutaj dziękuję.
Dziękuję. Zatem y, proszę o opinię Komisji Budżetowej i Mienia Gminy.
Komisja Budżetowa i Mienia Gminy na posiedzeniu w dniu dwudziestego czwartego września dwa tysiące dziewiętnastego roku pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Dobromierz na rok dwa tysiące dziewiętnasty. W głosowaniu pięciu radnych za.
Dziękuję. Wysoka Rado, przystępujemy zatem do głosowania uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Dobromierz na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Kto z Państwa radnych jest za? Proszę zagłosować i podnieść rękę. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Proszę zagłosować. Kto z Państwa radnych się wstrzymał? Również proszę zagłosować.
Oddano czternaście głosów za. Uchwała została podjęta. Dziękuję Państwu. Przystępujemy do punktu siódmego dzisiejszego porządku obrad, czyli podjęcie uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Dobromierz. O zreferowanie proszę również Panią Skarbnik Barbarę Zapałę.
W projekcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Dobromierz zmiany w załączniku numer jeden pod nazwą Wieloletnia prognoza finansowa wynikają ze zmian w budżecie gminy Dobromierz na dzień dzisiejszy. Natomiast szczegóły zmian przeprowadzonych w załączniku numer dwa, to jest wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej, opisane, zosta- opisane zostały w objaśnieniach przyjętych wartości. Zmiany te dotyczą grupy wydatków realizowanych z udziałem środków unijnych. I tak, w wydatkach bieżących wprowadza się projekt Rozwój edukacji na terenie gminy Dobromierz, współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego. Całkowita wartość tego projektu to milion trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych czterdzieści dwa grosze, a okres realizacji to lata dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty jeden. Natomiast w grupie wydatków majątkowych zmienia się łączne nakłady finansowe dla zadania budowa kanalizacji sanitarnej w aglomeracji Gniewków gmina Dobromierz, drugi etap, budowa sieci kanalizacji sanitarnej w Roztoce, Borowej i Jugowej do wartości dwadzieścia milionów trzysta dwadzieścia tysięcy złotych, z czego w roku dwa tysiące dwudziestym zwiększa się wartość tego zadania do wartości dziesięć milionów sto dziesięć tysięcy i w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym również wzrost następuje do wartości dziesięciu milionów stu dziesięciu tysięcy złotych. Źródłem finansowania inwestycji, oprócz dotacji i dochodów własnych, jest planowane do zaciągnięcia zobowiązanie w formie kredytu lub pożyczki na łączną kwotę miliona złotych, z czego na rok dwa tysiące dwudziesty planuje się zobowiązanie w kwocie siedemset pięćdziesiąt tysięcy, natomiast, natomiast na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy planuje się zaciągnąć zobowiązanie w wysokości dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Planowane spłaty zobowiązania to rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i dwa tysiące dwudziesty piąty. Spłata to pięćset tysięcy złotych w każdym z tych, z tego, z tych lat. Spłata odsetek szacunkowa w całym okresie kredytowania to jest około stu trzydziestu pięciu tysięcy złotych. Kwotę długu, spłaty tego długu w latach dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące trzydziesty dwa zostały dodatkowo jeszcze przedstawione Państwu w załączniku do objaśnień przyjętych wartości.
Dziękuję Pani Skarbnik. Otwieram zatem dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytanie?
Nie.
Nie ma? Proszę Pan Wójt.
Chciałbym jeszcze uzupełnić i odniosę się do wspomnianego tutaj wykazu przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej. Chodzi mi o zadanie budowa kanalizacji sanitarnej w aglomeracji Gniewków, gmina Dobromierz, drugi etap, budowa sieci kanalizacji sanitarnej w Roztoce, Borowie i Jugowej. Tutaj, proszę Państwa, zgodnie ze złożonym wnioskiem on opiewał na siedemnaście milionów trzysta sześćdziesiąt cztery tysiące złotych. Przeszliśmy całą weryfikację, otrzymaliśmy i przyznano nam dotację na poziomie dziewięć milionów sześćset osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Jednak w wyniku postępowania przetargowego najkorzystniejsza oferta na zakres robót budowlanych jest wyższa od naszego kosztorysu o około trzy miliony, prawie trzy miliony złotych. Dopowiem jeszcze tak, że wpłynęły trzy oferty na niecałe dwadzieścia milionów, ponad dwadzieścia sześć i ponad dwadzieścia osiem milionów. Jest to po pełnej weryfikacji, jest, przetarg jest rozstrzygnięty, niemniej proszę Wysoką Radę o podjęcie tej uchwały, wieloletnia prognoza finansowa, ponieważ chcemy to realizować i chcemy podpisać umowę na realizację tego zadania. Pozostałe tam działania, czyli działania promocyjne i usługi doradcze też wpłynęły oferty, tam one są poniżej zakładanego kosztorysu w tym projekcie, stąd ta kwota dwadzieścia milionów trzysta dwadzieścia tysięcy złotych na całym zadaniu. Kredytowanie dodatkowo milion złotych, czy inna forma, na przykład obligacje, ponieważ ona nam po przeliczeniu dochodów i wydatków brakuje, stąd, stąd, ten, stąd takie założenie. Ale oprócz, oprócz tego jestem, proszę Państwa, po rozmowie z panią dyrektor Instytucji Pośredniczącej Aglomeracji Wałbrzyskiej, ponieważ tam w tym naborze pieniądze pozostały i na różnicę, jaka wynika teraz po przetargu w stosunku do złożonego wniosku, jaki składaliśmy, możemy również jeszcze wnioskować o zwiększenie dotacji. Byłoby to w granicach półtora miliona złotych, ale musimy rozstrzygnąć wszystkie tutaj działania, czyli roboty budowlane, usługi promocyjne i usługi doradcze i podpisać umowę, umowy i wtedy zawnioskować w miarę szybko o tą możliwość zwiększenia dotacji. To łącznie byłoby to ponad jedenaście milionów sto tysięcy złotych dotacji do tego projektu. Ja tylko zwrócę uwagę, że sprawa dotyczy dwóch tysięcy mieszkańców naszej gminy, ponad dziewiętnaście kilometrów sieci plus przyłącza i, i powiem tak, jesteśmy skazani zgodnie z Krajowym Programem Oczyszczania Ścieków Kanalizacyjnych, ponieważ mamy utworzoną aglomerację ponad dwa tysiące równoważną liczbę mieszkańców. No ale uważam, że też bardzo chcemy to wybudować. Głosy z Czernicy, Gniewkowa, Dzierzkowa, gdzie te ścieki już zaczynają płynąć, są pozytywne i że to się sprawdza. Proszę o podjęcie tej uchwały.
Dziękuję. Zatem zadam jeszcze raz pytanie do Wysokiej Rady. Czy ktoś z Wysokiej Rady ma pytanie odnośnie tego projektu uchwały? Nie widzę. Panie wójcie, ja mam za to pytanie w tym punkcie. Powiedział pan, panie wójcie, że różnica pomiędzy przetargiem a kwotą jest około trzech milionów. Następnie dodał pan, że możemy pozyskać półtora miliona. A nie możemy pozyskać tych brakujących pełnej kwoty do trzech milionów?
No nie możemy, ponieważ w trzech milionach jest V A T i jest tak, jest wskaźnik dotacji, a wskaźnik dotacji na tym projekcie jest sześćdziesiąt osiem przecinek sześć procent do kwalifikowalności.
Aha.
No, jeżeli odejmiemy V A T około pięćset sześćset tysięcy, no to wychodzi dwa tysiące czterysta razy te sześćdziesiąt osiem, no to daje te półtora miliona. No, tak, tak to wygląda.
Nie wiem, moje pytanie dotyczyło między innymi później kolejnej części kanalizacji, ale tym razem Szymanowa, Jaskulina i Siatkowic, tak? Ale dobra, przyjmuję do wiadomości.
Ale, ale tamtej części gminy nie dotyczy, ponieważ to realizujemy
Wiem, bo to jest aglomeracja.
z Regionalnego Programu Operacyjnego.
Zgoda. Dobra, dziękuję. Skoro nie ma pytań, to poproszę o opinię Komisji Budżetową imienia Gminy.
Komisja Budżetowa imienia Gminy na posiedzeniu w dniu dwudziestego czwartego września dwa tysiące dziewiętnastego roku pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Dobromierz. W głosowaniu pięć za.
Dziękuję bardzo. Zatem Wysoka Rado, przystępujemy do głosowania uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Dobro, Gminy Dobromierz. Kto z Państwa radnych jest za, proszę zagłosować i podnieść rękę. Kto z Państwa radnych jest przeciw, również proszę zagłosować. Kto z Państwa radnych wstrzymał się, również proszę zagłosować i oddać głos. Oczekujemy na wyniki głosowania.
W wyniku głosowania oddano czternaście głosów za, zero wstrzymało się, nikt się, nikt nie był przeciw. Uchwała zostaje zatem przyjęta. Przystępujemy do punktu ósmego dzisiejszego porządku obrad. Interpelacje i zapytania radnych. Do Biura Rady żaden wniosek pisemny nie wpłynął, żadne zapytanie. Czy w chwili obecnej Wysoka Rada ma jakieś pytania? Interpelacje? Nie widzę. Przystępujemy do punktu dziewiątego. Wolne wnioski, zapytania i informacje. Panie i panowie sołtysi, jakieś pytania? Nie widzę. Panowie radni? Panowie dyrektorzy? Zaproszeni goście? Też nie mają. W takim razie ja mam informację, otrzymali Państwo. Przed sobą macie e, harmonogram zbiórki odpadów wielkogabarytowych, zużytego sprzętu A G D R T V, zużytych opon samochodowych. Nowością jest to, że od tej pory tutaj, według tego ogłoszenia, firma Kondi będzie zabierała te rzeczy wielkogabarytowe sprzed domów, więc proszę dopilnować, żeby informacja znalazła się na tablicach ogłoszeń. Jest ona dostępna, była rozesłana także w wersji elektronicznej.
Erka już kiedy mówiła.
Hmm?
Erka już kiedy mówiła, że się
Mhm.
Skoro nie ma dalszych pytań, szanowni Państwo, Pan Wójt chciałby coś dodać?
Tomeczek. Tomek.
W takim razie zamykam dwunastą sesję Rady Gminy Dobromierz. Dziękuję Państwu.
Już jesteście potem zebraniu?
Mhm.
Już jesteście?
Już, no, wczoraj mieliśmy, no.
Co tam?
Klimatyzację robimy.
Na sali?
No, na salę, wszystko wrzucamy w salę, nie?
Aha.